Avowed, psychologiczny scam. Psychodeliczny scam. Co to za film? Ty i w ogóle zobaczcie to. Jakie złożenie miniaturek, że tutaj Adi z lorynetki, z lornetki patrzy się na Avowed, nie? Psychodeliczny scam. I nawet on nie dowierza, że ta gra powstała. Ja pierdzielę, to jest niesamowite, nie?
Spartiatix!
Konsolowe kropka info. No ja nie mogę tak obrażać wszystkich recenzentów, bo ja serio pozew dostanę. A ty mi tylko wysyłasz te recenzje i... Oj, trzeba uważać, nie? Ale walka to jest, nie? Tak jak ja, ja muszę tak walczyć, wbrew wszystkiemu. Ty, ale ja się dzisiaj zastanawiałem, w sensie, bo tam cisnąłem ostro te gry online, jak grałem z Kiszakiem i Stamałem w tego Eldena dzisiaj. Się potem zastanawiam, ty, mówię, ty, i co, ty myślicie, że będzie ten pozew? Ej, wątpię w to, żeby wysłali pozew, bo to byłoby dziwne, nie? Bo oni wydali recenzję, a ja wydałem opinię o ich recenzji i tyle, tak? To, że jest ona emocjonalna, to znaczy, że dlatego, bo boli mnie, że wydałem dużo pieniędzy na grę i okazała się oszukana, nie? To tak jakbym kupił yy, coś z tego, z polecania jakiegoś youtubera, okazałoby się to oszustwem, więc yy, mógłbym zwyzywać tego youtubera, nie? Ale nie życzyłem mu źle ty, i tak dalej. Powiedziałem tylko, że jest oszustem. Czy pozew za to się też należy? Nie wydaje mi się. Recenzja Avowed trzy dni temu, to to powstało trzynastego to wypuścili, wtedy kiedy ja też grałem pierwszy raz, nie? Konsolowe info. Nie wiem, co to za strona, znacie ją? To nie jest chyba tak duże jak gry online. Już dziś startuje wczesny dostęp, fabuła, rozgrywka. Avowed to R P G, jak już wspominałem. Wśród mechanizmów gry znajdziemy oczywiście walkę, wybór ścieżek z dodatkowymi umiejętnościami postaci, a także ich cechami. System kompanów pozwoli podróżować z maksymalnie dwójką. Kurde, te recenzje to się zaczynają robić jak tego. Jak taki opis z tyłu na pudełku, co kiedyś jeszcze jak się kupowało w Empiku gry, z tyłu były takie opisy. Że ci coś tam mówiły, no i luj. I ci co, to, co ci to daje ogólnie. Sama rozgrywka duż, dużej, w dużej chyba mierze polegać będzie na rozmowach i walce. Część konfliktów możemy... Co to w ogóle za opis? Część konfliktów możemy załagodzić rozmową, o ile mamy odpowiednie umiejętności, a możemy też działać w drugą stronę i normalną pogawędkę niecierpliwie zakończyć atakiem. <laughs> To, to trochę brzmi, jakby to A I pisało, nie? Cybermycha, no. Cybermycha była dobra. Tworzenie postaci we W jest bardzo satysfakcjonujące. Mamy do wyboru cztery różne budowy ciała. Ej, co? Nie widzę... Ty, ja szukałem, gdzie zmienić budowę ciała. Chyba. Ty, budowa, to jest ta budowa ciała, czekaj. To są twarze.
Czekaj, czekaj. Tak, już zamknij ryj, no klikaj te mordy. Czekaj, rzeczywiście typ ciała jest, zobaczcie. Typ ciała to były te mordy. To, ty, to był typ ciała. Ten wybór mordy, ja nie wiedziałem, że to zmienia ciało. Myślałem, że się nie da. Ale to chciałem grubego typa zrobić. Może się da jednak, szkoda. To muszę chyba drugi raz zagrać, wiecie? To jest, że albo kobieta, albo kobieca, albo męska? A! Ty, a może rzeczywiście Queen to? Ale w takim razie czemu są cztery? Nieważne. Zdecydować możesz o detalach twarzy, takich jak rozstaw, wielkość oczu, kształt twarzy, rozmiar nosa i tak dalej. Wiecie, naprawdę sporo różnych możliwości. W sekcji bardziej unikatowej personalizacji znajdziemy przede wszystkim godlike, to wiadomo. Kolejna część, kolejna dość ciekawa zakładka jest możliwość ustawienia blizny. Kurde, w dupę. Ej, na poważnie, bo ja nie wiem, do kogo są takie recenzje? Tu nie obrażam oczywiście recenzenta, bo on zaspokaja potrzeby no, ludzi, którzy to czytają, ale serio kogoś w recenzji gry i tego, czy to kupi, jest ważne, czy da się dać blizny, ustawić, czy ma trochę chudszą mordę, większy nos? Wydaje mi się, że w recenzji powinno się skupić na elementach, które ci towarzyszą przez praktycznie całą grę, czyli rozgrywce, czyli jak, jakiejś fabule, bo to też jest ważne. Dużo ludzi przecież gra tylko dla fabuły w gierki. To jest nawet taki yy, poziom trudności specjalny. Na mapce, na designie tego wszystkiego, rozumiecie? Na, na skillach, na itemach, które naprawdę przez całą grę ma, musisz yy, się na tym skupiać. A to, czy zmienisz nos, czy nie, którego i tak nie widzisz, bo czasem ci pokażą postać w kascence, ale to luj. <laughs> No nie wiem, no. W sensie ciekawi mnie, jacy ludzie takie rzeczy czytają. Jakby można było wielkiego siura wybrać, to dla mnie ważne. No w Cyberpunku się dało. Jestem w drodze na komendę z moim płockim bez... bez... Co, czekaj, co? Nie. Ja nie wyzywam tego, ma... Znaczy się nie wiem, o kim mówiłeś, jak coś. Obronie, zobaczcie, jest. Poza startowym ekwipunkiem wszystko inne będziemy musieli znaleźć na mapie lub kupić. <laughs> Nowość. Schowanych w... Ale czekajcie, bo co to w ogóle... Co to w ogóle znaczy? Poczek... Zatrzymajmy się przy chwilę. Wszystko poza startowym E Q trzeba zdobyć lub kupić. Jaka jest inna opcja? Przecież to jest gra za czterysta złotych, no jakby było w S M S Shopie. No nie, no poczekaj. W sumie jaka jest inna opcja? To jest trochę dziwne, no przecież to jest R P G. Nie wiem, czy ktoś, kto nie gra w R P G, by to czytał w ogóle. W kategorii broni do wyboru będziemy, będziemy wszelkiego rodzaju broń Co tu jest w kategorii? Czekaj, nie, ja to chyba źle czytam. Musi mi to przeczytać mój ten... Mój, moja sekretarka.
W kategorii broni do wyboru będziemy wszelkiego rodzaju broń miałą.
Co to w dupę znaczy? Miecze, topory, sztylety, broń palna nabi- nabijana prochem, <laughs> a także różdżki, księgi. <laughs> Ja pierdzielę. Ale dziwny w dupę. Ale dziwnie to jest napisane. Nie wiem, czy ja tylko taki mam odbiór? Ale to jest dziwnie napisane w dupę. Nie wiem. Mi się najbardziej podobały skoki jak, <laughs> jak Koczkodan. No, no, no. Te skoki są dobre. Tak, to, to może, może to trochę brzmi, jakby to A I pisało. Jako część naszego uposażenia w lewej ręce będziemy mogli także dzierżyć tarczę, choć dostępna ona będzie tylko w przypadku broni jednoręcznej. Ale... Yy, niesamowite. Większość dwuręcznych pozwoli jednak na blokowanie nimi, więc wciąż będziemy mieli, mogli pa- parować ataki przeciwników. Jaka w dupę dziwna recenzja. Nie wiem, czy tak w C D Action też tak dziwnie pisali kiedyś? Tylko się miało dziesięć lat i to się czytało normalnie? <laughs> Pisany przez A I, ale zmień parę słów, żeby <laughs> nie było. Tak, wrzucili to do A I i, na, i napisał im artykuł i potem napisali, no oni tego nie przepisali sami Kitsune, tylko potem napisali, dobra, teraz zmień trochę, żeby nie wyglądało jak A I. No, mogło tak być. Po nazwie znalezionej broni szybko zorientujemy się, czy ma ona jakieś specjalne właściwości, czy nie. Pierwsze słowo w podstawowym wariancie i kolor tła pod jego nazwą w widoku ekwipunku powie nam także o jej unikatowości. W skali od pospolitej... <laughs> Ja pierdzielę. To jest recenzja chyba dla twojego starego, jak ci ma gierkę kupić i nie wie, co to te całe R P G. <laughs> To jest... Coś tam jednak się zaangażował i chce poczytać. Jest to na tyle fajnie rozwiązane, że nawet jeśli dotrzemy do tej samej skrzynki ze stałym lutem... Ale czekaj, tu się lut odnawiał w skrzynkach? Nawet nie wiedziałem. Możemy zobaczyć broń, czy zbroję lub tarczę mieniającą się na fioletowo, a nie niebiesko, bo odkryliśmy ją ciut później niż osoba, z którą się porównujemy. Co to w dupę znaczy?
Mamit dał na
W wyposażeniu naszego envoya znajdziemy zbroję, buty, rękawice, a także akcesoria w postaci pierścieni, max dwa i amuletów czy broszek. Zbroje dzielić się będą na ciężkie, średnie, lekkie. Ja pierdzielę, to nie jest recenzja, tylko poradnik dla czterolatków, yy, którzy pierwszy raz widzą grę komputerową. No tak to wygląda. Czekajcie, coś o Cyberpunku. Mino... Miłą niespodzianką jest to, że mamy opcję ustawienia pancerza, by wyglądał jak inny przez nas posiadany. Koniec, przez nas posiadany. Koniec z typowym problemem er pe gów.
Pamiętam ból z Cyberpunka, gdzie musimy z... Ból z Cyberpunka, jak wygląda armor, gdzie grasz z oczu i go widzisz w lustrze raz na dwadzieścia godzin gry. Czy ja dobrze rozumiem? Yy, no jasne. A nie, jeszcze jak się i tego, przecież ekwipunek odpala, odpala, to jest ludzik. O skalu... Ej, wspomnieli o skalowaniu. Czy unikatowa broń znaleziona na początku gry spisana jest na straty? Wcale nie. Wszystko to dzięki możliwości jej ulepszania. Do tego stopnia, że coś znalezionego na początku gry zaniesiemy na ostatnią bitwę. Wymagać będzie to po prostu surowców. Nie będziemy... To jest tyle? Co ciekawe, w Avowed nie skalują się także przeciwnicy. Szczególnie bawić się... Co ciekawe, w Avowed nie skalują się także przeciwnicy. Szczególnie bawiąc się w łowcę głów zobaczymy, jak trudni potrafią być przeciwnicy. Nie mówiąc już o głównym zadaniu. Przecież tu jest fejkowe skalowanie w dupę tierów itemów. Jak można mówić, że tu nie ma... W ogóle o skalowaniu, które jest no najgłupszą rzeczą chyba. No nie, no nie wiem, jaka jest najgłupsza rzecz w tej grze, ale skalowanie jest jedną z nich. Jest dosłownie napisane, że możesz broń ulepszyć, co znalazłeś na początku. Tylko że opłacalność tego, grając w tą grę, ile grindu by to wymagało, żeby to zrobić, to jest tak popieprzone. Przesada, znowu przesada. Można ulepszyć bronię. Walka jako osob- osobistość, jako osobie średnio doświadczonej w er pe gach potrzebowałam chwili, żeby znaleźć swój styl gry. Na początku machałam różdżką, potem, by potem przenieść się na miecz zadający dodatkowe obrażenia ogniem z tarczą w drugiej ręce i mały sztylet z księgą zaklęć w drugim wariancie. Jakie to jest... Nie, to jest tak dziwnie napisane, że ja nie rozumiem. Bo tak, możemy mieć dwa zestawy. Dużo czasu spędziłam także z łukiem. Miałam fajny topór. <laughs> Nie no. Ja pierdzielę w dupę. No to jednak gry online na tle tego dobrze pisze recenzję, no. No co tu dużo gadać w sumie. Walcząc z przeciwnikami obok paska zdrowia zobaczymy też postęp obrażeń krytycznych. Chodzi o Staggera chyba. To jest pod paskiem, ale okej. Gdy go zapełnimy, będziemy mogli, będziemy mieli opcję specjalnego ataku aktualną bronią. Gdy go zapełnimy, będziemy mieli opcję specjalnego ataku aktualną bronią. To, to nie brzmi dziwnie? Jak to? Ale co znaczy aktualną? W sensie, co to znaczy? Jak ktoś nigdy nie widział tej gry na oczy, jak on sobie by to wyobraził? To jest ciekawe. Trzeba to w A I wrzucić i żeby wygenerowało gameplay na podstawie tego tekstu. Ciekawe, czy wyszłoby chociaż podobna gra do Avowed. Bo jak to czytam, to mi się to jakoś z gierką nie ten. Nie. Gry online dobrze pisze recenzję, a nie, że pisze dobre <laughs> recenzje.
<laughs> W sumie. Czary poza bitwą. Czary konkretnie te związane z żywiołami pogo... Nie, te zagadki to też jest potęga. Ciekawe, czy ktoś tu siedział długo nad tym. Ktoś do mnie pisał ostatnio, że, że trudne zagadki są, a najtrudniejsza wiecie jaka była? Całkowicie z dupy na końcu gry były wrota i po bokach tych wrót były takie kółka, w które trzeba strzelić prądem i to koniec. I jak podszedłeś bliżej, to chyba nawet emotka prądu była, żebyś wiedział, co tu zrobić. Zagadka. Rozumiesz? Nie no, to brzmi bardzo dziwnie. O, oprawa audiowizualna. Jak dla mnie świat Avowed jest piękny, magiczny, pełen kolorów, bi bibelotów, a także nawet żywych kreatur. Nie zapomniał o faunie obok flory, ale czekaj. Czy ona poda ten przykład, jak wyglądają żywe kreatury w tej grze, że owca stoi, jakbyś ją, jak, dosłownie wiecie, jak zwierzęta wyglądają? Jak szopka w dupę na Boże Narodzenie, gdzie stoi owca z plastiku, a obok Józef. Dosłownie to tak wygląda, że zwierzę stoi w lesie i, i nic więcej. Nawet się nie rusza. Jak się rusza, to w dziesięciu F P S-ach. No przecież to jest nienormalne, żeby to chwalić. Pieprzony w dupę święta z Avowed. Ślizga się, no, ślizga się. Jezus. Czekaj, czekaj, czy oni tu w sumie dialogi będą chwalić? Bo nie zauważyłem ani w gry online, ani tu, ani w sumie, nie wiem, chyba tylko te dwie oglądaliśmy rzeczy. Nikt nie mówił o tych dziwnych dialogach za bardzo. To mnie zastanawia. Chwalą fabułę, a w fabułę w sumie wchodzą dialogi, czy nie? Więc to jest dziwne. Wydajność, sterowanie, poruszanie się, wrażenia. O! Powiem wam, że Avowed pochłonęło mnie bez reszty i opowiadać bym mogła o nim przez kolejne kilkanaście godzin. Aha. Mamy tu do czynienia z naprawdę ciekawą historią, <laughs> nawet jeśli nie docenicie tego w pierwszych momentach, wciągnąć się w nią, wciągnąć w nią możecie się w dowolnym jej momencie. Dobra, skip te. Gdzie są te? Gdzie są plusy i minusy, co widz mówił? Bardzo bogaty świat, ciekawa fabuła, dużo broni i ich wariantów. Nasze wybory mają znaczenie. Duża umiejętność do wyboru. Dużo umiejętności do wyboru. Łamigłówki. Wolność poruszania się. Zakładka z historią podczas dialogów. <laughs> Plusy. <laughs> Ja pierdzielę. Sensowna długość czterdzieści godzin. Minus. Dziew... Boże, teraz to widzę. Dziewięć i pół. O mój, o Jezus. Dziewięć i pół to ma. Ja pierdzielę. Minus lekki problem z wydajnością w trakcie rozmów. Tylko w trakcie rozmów. U mnie na końcu gierki było z dwadzieścia F P S-ów. Takie lagi były. <laughs> <laughs> Chyba Black Blue muszę. I miałem, ja na minimalne dałem na sam koniec. Znaczy nie, na, na speedrunie dałem na minimalne, żeby zobaczyć, czym się różni. Tragicznie to działało. N G, chyba tak się czyta, yy, Borucka. Zakochana w Apex. Weekendy spędza w The Sims. <laughs> Odkrywa indyki, a przy City Builderach przypadkiem zarywa nocki. Docenia dobre dialogi i poczucie humoru. No i dała dziewięć i pół Avowed. <laughs> Nie no. Powiem tak, no. Nie oceniajmy ludzi, oceniamy recenzję, tak? A ta recenzja... Nie wierzę, że ona spędziła czterdzieści godzin w tej grze. No, nie mam niestety na to dowodów, ale patrząc na plusy i minusy tej gry i samemu w nią zagrając dwa razy, można powiedzieć, bo raz mi save'a skasowało, to zrobiłem speedrun. Ja po prostu nie wierzę w to, że ona grała dłużej niż, nie wiem, godzinkę może, może żeby zwrócić gierkę na Steamie, no. To mogło tak być, godzinka i zwrót. Jeżeli nie było darmowego klucza, to raczej to się tak skończyło. Że tu była recenzja typa Avowed to mini Skyrim, no wiem. I co? I zmienił tą recenzję? Nie, no to nie jest to samo? A, chodzi ci o to, że zagrał pięć godzin na Steamie. Końcówkę zedytował. Mogę wskoczyć na każdy murek, płotek, dach, by co chwilę znajdować ukryte skrzynie. A rzeczywiście dodał. Fabularnie, czy pod względem rozbudowanej architektury, mechanik er pe gowych, daleko Avowed do topki gatunku, mimo wszystko przyzwoita gierka, w której bawię się dobrze, zwiedzając świat. Ej, serio? Typ miał pięć godzin, zedytował recenzję, nadal ma pięć godzin, czyli tego nie odpalił, a napisał, że da bardzo dobrze się bawi, zwiedzając świat i że daleko do... Ga- Ale on nie odpalił tej gry, on zedytował ty... Nie no, recenzent w dupę tego się ujawnił z nie powiem jakiego portalu, bo będzie pozew, <laughs> ale jest moc. Nie no, sram na to, nie? Skip to leci. W ogóle tego, widziałem na TikToku co do Avowed jeszcze jedną ciekawą rzecz i to chyba miało pokazać, że świat jest imersywny i wiecie co to było? Wszędzie te N P C-ty w sumie nic do siebie nie gadają i tylko stoją, nie? Ale jest takie miejsce w porcie, że dwóch N P C-ów gada i naprawdę głośno, że słychać ich z daleka i oni gadają, że da się wejść przez okno do domu, bo jest tam lód jakiś, tylko gadają to, wiecie, że tam jest jakiś item niesamowity i tak dalej. I oni tak głośno o tym gadają, nie? To oni stoją obok tego domu i możesz wejść po tych takich deskach, na których są te liny, że wiesz, że tu się możesz spinać i wejść do domu, nie? Imersywny świat. Nikt nie gada w całym mieście, tylko te dwa N P C-ty akurat. O tym, że przez okno się da do domu wejść. <laughs> To jest niesamowite. Niesamowite to jest, no ja i typ to na TikToku chwalił. I mówił, no, no, naprawdę dobra gierka, no godzinami mogę szukać znajdziek.
Husaria!
To nie wierzę po prostu.
Mamy znowu szansę przejąć Europę! Husaria!
Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!